Cześć, siemano, witajcie. Witam was w kolejnym vlogu. Jak widzicie, podpinam sobie rozrzutnik, ponieważ uakcja obornik, w sensie obornik. Będę sprzątał tutaj te pastwisko z tych resztek takich siana i w ogóle. Dobra. Tur już się rozgrzewa. Jeszcze będę musiał łyżkę założyć, bo mam widły. Ogólnie mamy dzisiaj 30 chyba. Nad ranem popadało ze 2 litry. Na szczęście wczoraj sprasowałem resztę siana. Czemu to nie chce wejść? Sprasowałem resztę siana, oprócz tutaj za ogrodzeniem. Niepotrzebnie to wtedy ścinałem. No ale już trudno się ścięło. Czemu to tu nie chce wejść? Diabelstwo. No i dobra. Mamy zapięte. O, dobra. Wałek sobie później założę. Nie będę zdejmował adaptera. Przejdzie? Przejdzie. Dobra. Teraz idziemy po tura. Ogólnie dzisiaj jest taki dzień. Mamy 12 dopiero, ja zaczynam coś robić. Powiem wam, że dzisiaj chciałem sobie trochę pospać dłużej, bo no przez ostatnie kilka dni, <laughs> w sumie 2 tygodnie, cały czas pobudka o 4 i do nocy była robota.
Więc mówię, dobra, dzisiaj nie mam jakiejś pilnej roboty. Sobie pośpię. Pospałem do 10. Pospałem sobie do 10. Ogarnąłem się, mówię, dobra, idziemy coś robić. Jedziemy jeszcze, zabiorę sobie tą skrzynię, bo szlifowaliśmy deski. Nie chciało nam się kobyłek podstawiać, to postawiliśmy paletę. Ogólnie rozrzutnik był już testowany, działa. Tyle z racji, że to jest jakaś radziecka technologia, to tu nie ma ustawiania prędkości posuwu, więc trzeba po prostu biegami dostosowywać. Powiem wam, że ta studnia to tylko mi pecha przynosi, bo już raz oberwałem ją. Chciałem sobie wykręcić i ją okraczyłem tak jakby. No i jak ją okraczyłem, a że była dość mokra jesień, no to jak już wpadłem tak, nawet 60 wytargać się mogła. O, młody rolnik. Ogólnie co, no tur chodzi już jakiś czas. Pali na strzała, jedynie akumulator trzeba wymienić, bo jest szrot. Akumulator się wymieni i będzie lalka. Dużo zapytań, dlaczego w poprzednim vlogu powiedziałem, że to jest koniec żniw, sianokosów i w ogóle. Powtarzałem, że rezygnujemy z uprawy zbóż całkowicie. Nie będzie nawet kawałka zboża. Nie wiadomo jeszcze, jak to będzie ze zwierzętami, czy zwierzęta zostaną, czy nie. Jeśli zostaną, no to łąki też zostawiamy. A jeśli zwierzęta pójdą, no i dobra, ja już wjechałem, nie nagrywałem, bo musiałem te barany odpędzić. No i co, zaczynamy, pierwsza łyżeczka. Teraz to będzie inna robota, bo łyżka zrobiona tak jak być powinna. Tu trochę takie siano, bo tu był paśnik, ale i obornik też to już się przelasowało.
Ogólnie wyrzucę to na razie na pryzmę, niech to się jeszcze przelasuje, przemiesza. Bo mam już pryzmę zrobioną, tam trochę słomy, trochę obornika, więc potem na jesieni jak będę rozwalał, to wiecie, będę to mieszał, trochę tego, trochę tego. Ale teraz na łyżce luzów nie ma, więc robota idzie. A i ten zapach. Najnowsza kolekcja Avonu. A te barany nie mają się gdzie chować, tylko pod rozrzutnikiem. Powiem wam, że naprawdę dużo lepsza robota, bo wtedy na tym jajku to chodziło przód, tył. Teraz już jest zrobione tak, że nie ma nawet prawa się ruszyć. Na ścisk wszystko zrobione. Młotkiem trzeba nabijać nawet. Wiadomo, łyżką to trochę dłużej będzie to szło niż widłami czy krokodylem. O, w tym roku będzie trochę potrzeba tego obornika, bo jak już mówiłem, że no pozostałe nasze prywatne 5 hektarów sadzimy aronią i porzeczką, więc trochę tego pójdzie, no bo będzie trzeba to ponawozić. Ale powiem wam, że nie sądziłem, że tu jest tak to przelasowane, bo nawet widać i czuć. <laughs> No wy nie czujecie, wy możecie widzieć jedynie.
No trochę to dłużej będzie schodzić niż bez adaptera. O, ale zobaczcie, fajny oborniczek. Już wywoziłem dwa rozrzutniki nim. Tutaj te grubsze takie. Dawał sobie dobrze radę. Teraz też elegancko. Jedynie potem będę godzinę czyścił te wałki od tej siatki. Ale weźcie to, wybierajcie podczas ładowania, to tragedia jakaś. Ale podaronie, co będzie, to będzie, to się rozrzuci, tak. No i dobra, jesteśmy po przerwie. Żeby nie było, widełkami też trzeba popracować. Bo niestety od siatki nie odbiorę wszystkiego turem. Bo już jeden tamten słupek jest wypchnięty. Bo ostatnim razem jak wybierałem, to o ten słupek się zapierało i tak wybierałem. A potem się okazało, że słupek pęknięty. Mamy wpół do 15. Więc podejrzewam, że jak skończę to, to już nic więcej nie będę robił. Szczęście, że też dzisiaj nie ma jakiegoś strasznego upału. Na wieczór burze nadają. W sumie to już na 17 nadają. Więc no ciekawe, czy to popada, czy nie.
Jeszcze będę chciał jechać spryzmować ten obornik. Usypać pryzmę taką fajną. Teraz już tu nie będzie paśnika, bo paśnik jest tam pod wiatą. Obornik też tam już mają legowisko. Więc tutaj trzeba wysprzątać na tip-top i będzie spokój. No niestety nie mogę go zgasić, bo nie odpali. Tak jak mówię, akumulator już szlak trafił, więc trzeba po prostu nowy akumulator załatwić. Oj, nowy albo jakiś po prostu inny dobry. No i jak widzicie, mamy jeszcze jeden rozrzutnik. Tu ogarnąłem, łopatą resztki powybierałem. Tu jeszcze łyżkę ziemi walnąłem. I tu jeszcze łyżką wziąłem, wybrałem, bo też było sporo. Wybrałem to, co tam się udało. Wiecie, nie będę tu sprzątał takich na podwórku, bo to jest jednak pastwisko i te zwierzaki i tak to wszystko porozpieprzają. I za tydzień będzie to wyglądać podobnie. No i co? Ogólnie nie wiem, bo dzisiaj i tak więcej niż już nic nie będę robił. Pojadę jedynie to podrzucić. Więc zobaczymy, ile będzie materiału. Czy wrzucę wam z samego vloga z obornika, czy może wam coś jeszcze nagram. No i pryzmujemy. Podgarniam to trochę na taką jedną kupę. O! Coś tu coś zaatakowało. Podgarniam to, bo jeszcze... A, jest moc. Podgarniam dlatego, że jeszcze będzie trochę tego obornika. Jeszcze z 10 rozrzutników do jesieni na pewno. Bo aronię się sadzi październik, listopad. Więc nie dość, że jeszcze my trochę będziemy mieli, a jeszcze jesteśmy z takim rolnikiem ugadani, że on od nas wziął słomę, a będzie obornik dawał. Więc sam on jeszcze musi przywieźć dwie przyczepy. No więc trochę tu jeszcze tego będzie. A tak to jak to podgarnę, to jeszcze to obsypię. Tą słomę obsypię tym grubszym. Aha, bo tu już trafiłem na...
Powiem wam, że szykuje się coś na deszcz. Nie powiem, że nie. Podjechać, no to wiadomo, że nie podjadę pod tą pryzmę. O, ładnie spryzmujemy i będzie elegancko. Powoli, delikatnie i spryzmuję. Nie będę z rozpędu ani nic. Jak widzicie, ładnie, ten akurat jest ładnie przegnity, więc elegancko. Nie będę tu się bawił też nie wiadomo ile. Podrzucę trochę i zrobiłem tą pryzmę też trochę bardziej od lasu, bo tak jak w tamtym roku robiłem pryzmę przy samym lesie, to potem, wiecie, nie mogłem tego wybrać ładnie. I tak się, wiecie, napychałem na ten las, a potem już nie mogłem tego wybrać. Trochę ziemi jak się nabierze, to się nic nie stanie. Tu jeszcze trochę podrzucę na tą słomę. Tutaj najgorzej, że mam dwie dźwignie. Zobaczymy, może jak pójdzie na remont, to się zrobi jeden joystick od tura. Będzie lepiej i szybciej można operować. No i dobra, tu jeszcze raz zrobimy i tyle. No i dobra, spryzmowane. Zobaczcie, aż się nawet dymi z tego obornika. Tutaj to jest konkretnie przelasowany. Tutaj mamy zboże sąsiada, siane 29 maja. No ale nieważne. No i tu zostawiłem sobie ile ze 2 metry od tego lasu, bo tutaj jak widzicie resztki z tamtego roku zostały. Tak to podwaliłem. No i tyle. Także co? Ja wam dziękuję w tym vlogu, taki vlog o tematyce gównianej. Ale co, jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i co, do następnego, na razie, cześć.